Nico Williams zagrał wszystkim na nosie. Myślę, że nikt nie spodziewał się tego, że ostatecznie skrzydłowy podpisze kontrakt z Athletikiem Bilbao. Nawet samo Bilbao pewnie jest zdziwione, że tak to się potoczyło. No i akurat gdy wczoraj wrzuciliśmy Kataloński Bełkot, w którym no pół godziny prawie rozwodziliśmy się na temat Nico Williamsa, on dzisiaj rano postanowił to wszystko wrzucić do kosza. No i przedłużył kontrakt z Athletikiem Bilbao. No i mówię, że nikt się tego nie spodziewał, nawet sam klub, no bo myślę, że faktycznie tak było. Oszukał tak naprawdę i Barcelonę z Bayernem, czyli kluby. Athletic Bilbao po części też. Dziennikarzy, kibiców, całe tak naprawdę środowisko piłkarskie po prostu zostało wpuszczone w maliny przez Nico Williamsa, który postanowił przedłużyć kontrakt. Nie bez powodu wspomniałem już tyle razy, że nawet w kraju Basków mogą być zdziwieni z tego powodu, bo pojawiają się takie informacje od tamtejszych dziennikarzy, że no, klub zakładał, że on i tak odejdzie, a jednak udało się go przedłużyć na, na jakichś tam przedstawionych warunkach. Ostatecznie nie wiadomo, ile on konkretnie zarabia. Wiemy, że tylko to, że klauzula została podniesiona o pięćdziesiąt procent, czyli teraz wynosi około tych dziewięćdziesięciu milionów, no co już raczej dla Barcelony w tym momencie jest kwotą kompletnie nieosiągalną. Czy była to próba podbicia sobie kontraktu przez Nico Williamsa? Trudno powiedzieć, no bo z jednej strony no zwlekał długo z tym przedłużeniem. Wiemy, że przecież w czerwcu już Athletic Bilbao przedstawił mu bardzo lukratywną, jak na warunki samego klubu, umowę. Wiadomo, że taki klub jest w stanie sobie pozwolić na stworzenie komina, kominu płacowego dla Nico Williamsa, bo raczej nie jest to drużyna, która sprowadzałaby jakieś gwiazdy i raczej u nich cały ten planer wynagrodzeń jest i tak dosyć szczupły. No ale Nico w, w czerwcu tego kontraktu nie podpisał, raczej nawet się nad tym nie pochylił. Od początku szła narracja, że on odejdzie. Głównie jego priorytet był kładzony na F C Barcelonę, był oczywiście jeszcze Bayern w całej grze. No i on ni stąd, ni zowąd czwartego lipca z rana podpisuje kontrakt z Athletikiem Bilbao i każdy jest w szoku, więc czy to wygląda na próbę podbicia sobie pieniążków na kontrakcie? Być może, trudno mi to ocenić. Z mojej perspektywy wygląda to tak, że on po prostu no, wykorzystywał ten cały clout wokół niego, który się tworzył i no, postanowił no, troszkę na tym skorzystać jeszcze bardziej. No a co z Nico w przyszłości? Podpisał kontrakt na dziesięć lat tak naprawdę, do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Zarabia pewnie dobre, bardzo dobre pieniądze, których nie dostałby, podejrzewam, w Barcelonie na pewno. Ma klauzulę opiewającą na dziewięćdziesiąt milionów wykupu. No i teraz pytanie, no moim zdaniem są tutaj trzy opcje na przyszłość Nico Williamsa. Albo w następnym sezonie będzie naprawdę w wyśmienitej formie, będzie jeszcze lepszy no, niż w poprzednim. W poprzednim był taki średni, wiesz, we wcześniejszym powiedział. No i ktoś się zgłosi mimo wszystko i za te pieniądze wyciągnie Nico Williamsa z Atletico Bilbao w, po następnym sezonie, po tym w sumie sezonie następnym, tak. Albo zagra średni sezon, ale zagra świetne Mistrzostwa Świata, no i znowu trochę zmydli te oczy wielkim klubom i to zainteresowanie jakieś wygeneruje. Albo kompletnie zdziadzieje i będzie siedział dziesięć lat na kontrakcie w Atletico Bilbao, tak jak jego brat, bo, bo nadal mi się nie chce wierzyć, że jest to taki szlachetny ruch ze strony Nico Williamsa, że on zostaje w klubie swojego życia, że będzie nowym Tottim i do, do końca kariery będzie siedział w Atletico Bilbao, niezależnie od tego, jaką będzie prezentował postawę na boisku. Jeśli przyjdzie faktycznie taki konkret z dużymi pieniędzmi i jakiś klub będzie w stanie wyłożyć tą klauzulę w tym momencie, no to on po prostu to zrobi w przyszłości. Czemu nie zrobił tego teraz? No trudno powiedzieć, albo faktycznie trochę szukam dziury w całym i no on jest z tych szlachetnych i bardzo ceni sobie Athletic Bilbao i postanowił jednak swoją karierę kontynuować w klubie z kraju Basków. Albo no, liczy na to, że no, ugra sobie jeszcze więcej i te pieniądze, które dostał teraz, mu jak najbardziej wystarczają. Tak jak wspomniałem, w Barcelonie pewnie takich by nie dostał za żadne skarby. Nie wiadomo jak z Bayernem Monachium tam mógłby dostać prawdopodobnie, no ale może ta strefa komfortu, którą sobie stworzył w Atletico Bilbao, jeszcze była um, tak silna, że no, nie, nie chciał nawet negocjować z, z Bawarczykami. Dodatkowo też dochodzi ten aspekt, że przecież był jeszcze czas, on mógł poczekać na, na to, czy Barcelona będzie w stanie zaoferować mu to stuprocentowe zarejestrowanie do, do rozgrywek, także no strasznie dziwna jest ta decyzja. No, oszukał, tak mówię, wszystkich, zagrał na nosie. Myślę, że każdy jest zdziwiony z tego powodu, jak to się faktycznie potoczyło. I no, ostatecznie Nico Williams zostaje w Atletico Bilbao. Oczywiście zapraszam was i tak do katalońskiego bełkotu, który nagraliśmy wczoraj, bo no, połowa treści jest tam aktualna faktycznie i raczej mm, nie ulegnie przedawnieniu tak szybko, jak to się stało właśnie z hiszpańskim skrzydłowym. No ale co teraz z Barceloną? No bo nie ma Nico Williamsa, a kogoś trzeba ściągnąć na pozycję lewego skrzydłowego nominalnie, aby wzmocnić tą głębię składu na w formacji ofensywnej. No i tutaj myślę, że wracamy do nazwisk Luis Diaz, Marcus Rashford. Głównie tutaj nacisk trwa na Lu- Luisa Diaza, który w ostatnich dniach odrzucił u Bayern Monachium. Bardziej tutaj kładzie nacisk na potencjalny ruch ze strony F C Barcelony.
No i mi sam transfer Luisa Diaza by się podobał, bo jest to moim zdaniem piłkarz, który pasowałby tutaj Blaugrany, idealnie by spełniał wymagania, jakie stawiałby przed nim Hansi Flick. Tylko ta cena, no osiemdziesiąt milionów, tak jak w mediach padała taka kwota, no to to jest za dużo. To jest za dużo na piłkarza formatu Luisa Diaza. No i niestety myślę, że też w sytuacji Barcelony to nie, nie byłoby dosyć korzystne. Wiadomo, że ta kwota byłaby rozłożona na, na jakieś tam transze, więc Barcelona, tak jak w przypadku Nico Williamsa, nie musiałaby z gotówą lecieć i całości wpłacać, co, co no, też było jakimś problemem w przypadku um, zrealizowania tego transferu Nico Williamsa, ale wracając do Luisa Diaza, no to no tutaj to jest duża kwota i, no i no mam wątpliwości, czy, czy, czy faktycznie jest to ruch, który przede wszystkim finansowo by pasował Barcelonie. No drugą opcją jest Marcus Rashford. Moim zdaniem no troszkę gorsza opcja dla Barcelony, jeśli chodzi o taką postawę piłkarską czysto i e, potencjalne dopasowanie do tych realiów, do drużyny Hansiego Flicka, ale no z dwojga złego myślę, że to byłaby opcja, która wzmocniłaby dosyć mocno kadrę Barcelony. No pamiętajmy, że ta ofensywa się jakoś no w sumie w ogóle się nie zmieniła, bo nikt z niej nie odszedł, nadal będzie tak samo mocna jak była, tylko no trzeba ją trochę usprawnić, trzeba dodać kolejny element, żeby była ta głębia, żeby nie wyglądało to tak jak w poprzednim sezonie, że Rafinha z Yamalem muszą naprawdę klepać od deski do deski każde spotkanie, bo nie ma tak naprawdę komu grać. No nie no, w sumie jest ubytek w ofensywie, bo odszedł na wypożyczenie Ansu Fati, no to faktycznie. Także opcja Marcusa Rashforda podoba mi się mniej. Na pewno byłaby to opcja bardziej budżetowa, mniej by to bolało portfel i budżet Barcelony, więc, więc jeśli Hansi Flick będzie zdecydowany na Marcusa Rashforda, no to no ja, ja, ja temu ufam tak naprawdę i jakoś nie jestem mega przeciwny i Luisowi Diazowi, i Marcusowi Rashfordowi. Sam wolałem bardziej Nico Williamsa oczywiście, bo zależy mi przede wszystkim na odciążeniu Lamina Yamala z tej takiej y, roli gościa, który ma zrobić jakiś konkret na boisku driblingiem, ma wejść w pojedynek, ma y, otworzyć potencjalne y, linie zagrań. I myślę, że no to jest kluczowe, żeby odciążyć młodego piłkarza. No ale no w pewnym stopniu będzie to w, w stanie zrobić i Luis Diaz, i Marcus Rashford, nie w takim stopniu jak Nico, ale no, no cóż, no nie udało się. Dajcie znać w komentarzu, kogo wy byście woleli z tej dwójki, Luis Diaz czy Marcus Rashford, Rashford, czy może jeszcze jakieś nazwisko przychodzi wam do głowy. Być może na dniach pojawią się kolejne e, kolejne postacie w, w tej całej sy- sytuacji. Być może ujrzymy jakieś nowe nazwisko, które no, i finansowo, i właśnie profilem będzie jeszcze bardziej pasowało do tej drużyny. Szkoda, że tak się potoczyło, no ale no cóż, pociąg F C Barcelona myślę, że odjechał w tym momencie dla Nico Williamsa po raz trzeci. Nie będą się o niego starali. No i co? Zostawcie łapkę, łapkę suba i do zobaczenia w następnych materiałach. Siemanko.